Jest taki moment, kiedy człowiek zaczyna się przyzwyczajać do pewnych rzeczy i one nie robią już takiego wrażenia na nim. Wiadomo, jak to zaczynało się kwartał temu, to był szum, ura, bura i nie wiadomo, co to będzie. Zauważ, w jaki sposób jest prowadzona retoryka, ta polityczna. Obywatel P zrobi to, zastosuje rzeczy, których nie można zastosować albo które nie mieszczą się w głowie. Obywatel B po drugiej stronie globu mówi, że w ramach odwetu zrobimy to i tamto. Czujesz bluesa? Na jakim to jest oparte w ogóle, na jakich sprzecznościach? To nie jest poparte jakimikolwiek realiami. Jedni pokazują to, drudzy pokazują tamto. Okazuje się, że te działania wojenne za naszą wschodnią granicą są oparte na wielkich agencjach marketingowych, które wykorzystują pewne fragmenty, pewne wyrywki po to, żeby kreować tą rzeczywistość. Natomiast musimy rozdzielić pewne etapy. Etap pierwszy to jest ten, kiedy właśnie zaczyna to spadać z nagłówków medialnych, kiedy przechodzi taka pierwsza burza i później wchodzi etap drugi. Etap drugi tutaj może trwać wiele lat. Dokładnie. To może być siedzenie po jednej stronie barykady i po drugiej i nakręcanie pewnej sytuacji. Natomiast nie licz na to, że świat powodowany innymi czynnikami, tymi pięcioma, o których za chwilę Ci powiem, będzie jakoś usilnie zwracał na to uwagę. Są oczywiście cykle. Cykle generalnie są dwuletnie, to jest tak jak do dwóch razy sztuka. Nie ma, to jest do trzech razy sztuka, to jest kłamstwo. Robi się coś raz, następnie drugi raz. Jak jest problem, czyli coś nie wypaliło, gdzieś straciliśmy zaufanie, to nie robi się tego trzeci raz. Jest zawsze tylko i wyłącznie opcja na dwa. Pierwszy rok wyciągało się zarazę, drugi rok troszeczkę ją się spuszczało. Pierwszy rok wyciąga się problemy krachu. W tym roku do końca będzie gnębienie wzrostami cen, inflacją, po czym nastąpi względna stabilizacja W 2023 po to, żeby przygotować się, cały czas podkreślam tą datę. Data wiosny 2025. Teraz trzeba by wrócić do tematu zarazy. Wiesz doskonale, że po niedzieli zaczyna się posiedzenie WHO w Genewie, które ma podjąć bardzo kluczowe decyzje. I to będą decyzje, które generalnie nie polegają na tym, że już danego dnia 22 czy tam w przyszłym tygodniu przegłosują i to wchodzi od ręki. Coś takiego się nie robi. Czy tego nie zauważasz? Będą podjęte decyzje co do ograniczenia suwerenności państwowej. I one będą wprowadzane stopniowo, bo ma być to zrobione do, znowu powtórzę się, do kluczowej daty 2025. Na czym to ma polegać? Na tym, że WHO ma mieć zwierzchność w przypadku, kiedy stwierdzi zza biurka, że następuje zagrożenie. Ale to zagrożenie to nie musi być zaraza. To może być zagrożenie klimatyczne. To również ma mieć wpływ na to, jaka populacja zwierząt jest, w jakich ilościach utrzymywana na globie. To również dotyczy hodowli zwierząt, które wykorzystane są w celach żywnościowych. Więc widzisz, jak to wszystko pięknie sprowadza się do ostatniego punktu, bo ostatnim punktem jest zielony świat i o tym też Ci chwilę powiem. Natomiast w mediach zaczyna królować teraz temat małpiej ospy. To taka choroba afrykańska i Hiszpania, Portugalia, Niemcy zaczynają o tym mówić. Widzisz, co ciekawe, Europa Zachodnia gdzieś tam się zaczyna pojawiać. WHO chce mieć wpływ na to, jak będzie reagował poszczególny rejon w przypadku zagrożenia. Wyobraź sobie sytuację, że te poprawki przejdą po niedzieli. I nagle ktoś wymyśli, że to jest choroba niebezpieczna albo może stanowić zagrożenie. Co wtedy się dzieje? Pojawia się kilka przypadków i wio do przodu. Ogłaszamy zamknięcie, ogłaszamy domową kwarantannę i inne cuda, nieważne jakby to nazywał. Gdzie to można zobaczyć? Obecnie można to zobaczyć na przykład w Szanghaju. Jeśli interesuje Cię, to prześledź sobie, jak to się odbywa. Wszyscy są pozamykani, lockdowny. Nagle takim elementem do życia numer jeden staje się pożywienie, woda.
Bo jak tu zaopatrzyć się w to na dłuższą metę? No nie daje się. Nawet jak masz zaopatrzenie, to po pewnym czasie, tam po kilku dniach zaczyna już tego brakować. Więc nie mogąc wyjść na zakupy, jesteś zdany na łaskę osób, które będą ci to dostarczać. A mogą i nie muszą. W zależności ile masz punktów. To też już jest piłowane cały czas. Chińczycy to robią od kilku lat. Czyli ocena punktowa danej osoby, czyli od 0 do 1000 punktów możesz zebrać. Za swoją aktywność w mediach społecznościowych, za swoją postawę, za swoje zobowiązania, podatki, ZUS-y i tak dalej, za wszystko. Przechodząc od tej nowej zarazy, która może być wywołana, bo przecież największy filantrop tego świata, Bill G., oświadczył, że to, co się wydarzyło, wcale nie musi być czymś najgorszym. Przed nami są zupełnie nowe okoliczności, nowe wyzwania i mogą być dużo trudniejsze. To wszystko powoduje, że zaczyna być wdrażany temat dochodu gwarantowanego. Widzisz, bo lecimy już w punkt trzeci na całej tej ścieżce do nowej rzeczywistości. Dochód gwarantowany ma być testowany. Ostatnio pojawiła się takie informacja w mediach, że będziemy gdzieś tam mieli okazję obserwować osoby, które otrzymają 1350 zł. Ale z punktu socjologicznego, psychologicznego to jest kurwa jedna wielka ściema. Jak można testować na ludziach dochód gwarantowany? To się robi po to, żeby z innych rejonów wszyscy widzieli, że jak będą grzeczni, to też to dostaną. To nie ma na celu poprawy jakiejkolwiek bytu czy wyróżnienia pewnej grupy osób, która znalazła się w trudnej sytuacji. To jest zrobione pod publikę, żeby pokazać innym, że tak mogą zostać potraktowani. A jak będą wiedzieli, że tak będą potraktowani, to nie wyjdą na ulicę. Nie będzie protestu. Wszyscy zaakceptują tą nową rzeczywistość. To jest tak pięknie ułożone, że aż kurwa śmiać mi się chce. Zawsze uczyło się nas, że finanse muszą się bilansować. Coś wpływa, coś wypływa. Jak brakuje, to się bierze kredyt, który trzeba spłacić. Proza życia. Gdyby dać dochód gwarantowany wszystkim Polakom w tej kwocie, to wydano by w ciągu roku półtora budżetu. Czujesz bluesa? Jak to się ma do ekonomii? Nijak, kurwa nijak. Półtora budżetu wydajemy w ciągu roku na to, żeby ktoś poczuł się, nie wiem, usatysfakcjonowany, żeby siedział cicho, żeby nie protestował, żeby nic nie osiągnął w życiu. Żeby był kurwa zwykłą małpą w klatce. To się robi z ludźmi. A my biernie to akceptujemy. No może jest trochę osób takich jak ja, które mają wyjebane na to i kurwa szczęśliwie sobie żyją. Więc nie licz na to, że to jest jakieś zbawienie dla świata. To nie jest żadne zbawienie. Po to, żebyś siedział kurwa jak taki szczur laboratoryjny, doświadczany i nie podskakiwał. Po to się właśnie to robi. Punkt czwarty to jest załamanie łańcucha dostaw. To już nas czeka lada moment, czy tam już zaczynamy to widzieć. Znaczy to akurat powiem Ci, że ja na to patrzę z dwóch aspektów. Pierwszy aspekt jest taki, że możesz podejść do życia minimalistycznie, czyli wykluczyć pewne rzeczy, bo one są zbędne, to były takie gadżety cywilizacyjne, na które ludzie harowali, wydawali pieniądze. Muszą, nie muszą. Załamanie łańcucha dostaw ma też inny cel. Ma cel taki, żeby stare technologie zeszły, a żeby wprowadzić zupełnie, zupełnie nowe otwarcie. Widzisz, jak rozmawia się z dealerami samochodów, to oni otwarcie mówią, że dla nich też 2025 będzie przełomowy, zresztą w Unii Europejskiej po 2035 nie będzie rejestracji samochodów spalinowych, ale już pomijając, czyli mamy taki okres dziesięcioletni 2025-2035 po to, żeby przyzwyczaić społeczeństwo do tak zwanej elektryki samochodowej. Wojna wojną, a nagle jest wysyp nowych technologii typu taksówki powietrzne, na przykład w Japonii, gdzie te samochody, drony otrzymują pierwsze homologacje. Niesamowita technologia. Smart city, czyli automaty sterujące, wiesz, oświetleniem, monitoringiem w miastach, czy tam w ogóle w ośrodkach, gdzie skupia się życie ludzkie. Do tego jest potrzebna nam Ta sieć 5G, która jest robiona, bo wiesz, my na tym, co mamy w internecie, jesteśmy w stanie przesłać pliki, pracować, obsługiwać media społecznościowe, strony i tak dalej. 5G ma zupełnie inne zadanie. Musi być wykorzystane do dużego transferu danych w czasie rzeczywistym. Dlatego Chińczycy są pionierami tej technologii. Oczywiście są już prowadzone testy na 6G, żeby było jasne, że to nie jest ostatnia wersja. 6G to jest wpływ na to, co rezonuje w człowieku, bo człowiek jest falą. Więc 6G to jest broń masowego rażenia, która wpływa na to. Przechodzimy do punktu numer 5, czyli do migracji zastępczej. Nie jest żadną tajemnicą, że w wyniku tych wszystkich aspektów, o których Ci powiedziałem wcześniej, ludzkość ta tak zwana cywilizowana nie ma takiego oparcia na reprodukcję. Czyli mniejsza populacja, społeczeństwo się starzeje, rodzi się mniej dzieci i nie ma kto robić za czarnucha. Ale nie chodzi mi o kolor skóry, tylko o to, kto w korpo odpierdala robotę. Do tego robi się migrację zastępczą, po to, żeby kultury wymieszać, po to, żeby tą egzotyką skłonić do prokreacji i po to, żeby wychować sobie następne grzeczne pokolenie wychowane na 500+, na dochodzie gwarantowanym, które nie będzie w ogóle, ale to już w ogóle otwierało ryja, tylko będzie grzecznie akceptowało nową rzeczywistość. Nowa rzeczywistość to musi zrozumieć, że to jest coś przełomowego, co nas czeka. To nawet nie jest to, co się wydarzyło w czasie II wojny światowej. Tak, tam były oczywiście działania wojenne, ginęli ludzie i tak dalej. Teraz robi się to w bardziej cywilizowany sposób. To są tak wielkie wydarzenia jak upadek Cesarstwa Rzymskiego. To są epokowe, historyczne wydarzenia. To nie jest bajka typu popśtykają się na granicy albo w okopach, albo ktoś tam umrze przez przypadek, bo mu nie pomogli na zarazę. To jest naprawdę kamień milowy w dziejach historii człowieka. To nas właśnie czeka. To się zaczyna od 2025 roku, a my jesteśmy grzecznie przygotowywani do tego.
Bo świat ma być zielonym światem. To jest punkt szósty, ostatni w tym wszystkim. To są drakońskie obostrzenia związane z produkcją tam dwutlenku węgla, w ogóle wykorzystaniem surowców, wiesz, wszystkie, całe to pierdolenie ze zmianami przyrodniczymi. Przyroda potrafi reagować. Wierz mi, że ten świat, który tutaj widzisz za mną, on wie, co to jest rytm taki naturalny, zmienność pór roku. Zimą wszystko siada. Teraz widzisz, robaków jest pełno, one gdzieś tu krążą, bo one się odrodziły na wiosnę. Trawa rośnie na wiosnę, drzewa puszczają zielone pędy, bo to wszystko ma swój odpowiedni rytm. I nie trzeba przyrodzie tłumaczyć, że coś się wydarzyło. Ona żyje swoim biegiem. I u ludzi ten rytm naturalny przed 2020 rokiem, który był w miarę określany jako rytm naturalny, on został zachwiany wszystkimi tymi elementami, które po kolei Ci omawiam. To wynika z tych elementów wcześniejszych, z załamania łańcucha dostaw, żeby wywołać sztuczny głód, żeby czegoś tam nie było na rynku, żeby zmienić zachowania i przyzwyczajenia. W pewnym momencie ktoś powie, że na przykład jakaś straszna choroba, czyli choroba niebieskiego języka, która występowała u bydła, jest tak wielkim zagrożeniem, że zlikwidujmy populację krów. Po co nam bydło? Wyprodukujemy mięso w laboratorium. Te wszystkie elementy składają się w jedną całość. To jest potrzebne WHO, to jest potrzebne na poszczególnych etapach, żeby wykluczyć z naszego życia pewne elementy, a wdrożyć drugie. Bo wyobraź sobie sytuację, że pewnego dnia ktoś się budzi i mówi, że to wszystko wdrażamy następnego dnia. To co by ludzie zrobili? Wyszliby na ulicę i rozpierdolili to wszystko. Ale jak się dojebie drobnymi kroczkami, poprzez wzrost cen energii, poprzez wzrost cen węgla. Jak patrzymy na statystyki, co najbardziej wzrosło, no to pierwszy jest węgiel, a najmniejszy wzrost obserwuje się na ryżu. Czujesz bluesa? Będą zapierdalać za michę ryżu. Bo tam jest 10%, a tam jest już w dziesiątkach procent, tam wiesz, przekracza tam stówę, w zależności to od rejonu, bo różnie sobie węgiel można kupować. Jedni jeszcze kupują za 2,5, inni kupują za 3,5. W momencie, kiedy nagrywam to wideo oczywiście.
Więc widzisz, żeby wykluczyć używanie takich kopalnych nośników energii typu ropa, typu węgiel, to trzeba tak dojebać cenę, żeby nikogo nie było stać. Skoro kurwa jest taka wojna, taki kryzys, to wszystko, no to kurwa wyłączmy ten prąd. Po chuja nam to. Ale nie, tego nie można zrobić. Bo jak media głównego nurtu będą sterowały przekazem marketingowym? No niech kurwa wyłączają. Po co? Mówią od pół roku już, że wypierdolą energię. No proszę bardzo. Przeżyję dzień kurwa bez internetu, bez ciepłej wody, kurwa. Chuj tam. Dam radę. Ale tego nie można zrobić. Bo nagle człowiek mógłby przemyśleć parę rzeczy i zaprotestować. Tak, przyjacielu. Tak to jest po prostu kręcone. Cóż, widzę, że to wideo już jest długie jak jasny gwint. Pozostawię Cię z tym, o czym powiedziałem. Życzę Ci miłego weekendu, bo oczywiście to wideo jest nagrywane w piątek. Wypoczywaj, ciesz się życiem, ucz się minimalizmu.